Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przypominam sobie, tutaj słowa kieruję do pana przewodniczącego, wtedy byłam członkinią Komisji Polityki Społecznej. Rzeczywiście te wszystkie argumenty wybrzmiały. Wtedy, kiedy było kilkadziesiąt wyjątków, ktoś z państwa dzisiaj tutaj powiedział, że mówicie o tym samym. No o czym mamy mówić? No, ta dzisiejsza zmiana powoduje bezsprzecznie przekonanie, że mieliśmy rację. Ja bym chciała, oczywiście, że mieliśmy i chciałabym zapytać o taką rzecz. Czy nie prościej by było, zamiast kombinowania, panie przewodniczący, po prostu ustalić, żeby nie robić za, nie wiem, rok, dwa, trzy lata znowu zmian, żeby punkty pocztowe pracowały w niedzielę? Po co otwierać jakieś fałszywe furtki punktów pocztowych w sklepach? Chcecie państwo pomóc kobietom? Stacje benzynowe w niedzielę niech tylko sprzedają paliwo. Przecież to jest bardzo proste. Ale przede wszystkim, proszę państwa, może to trudno sobie wyobrazić, ale tak funkcjonuje świat. Ja znam osoby, bo przecież pan przewodniczący, ja przepraszam, tylko dokończę. Pan przewodniczący doskonale pamięta, że mówiliśmy o dwóch niedzielach w kodeksie, o zwiększeniu wynagrodzenia dla osób, które chcą pracować, bo są osoby, które chcą pracować w niedzielę. Ja znam rodziny, gdzie tata chce zostać z dzieckiem, a jego małżonka chciałaby przyjść do pracy pracować, bo chciałaby podreperować budżet. Dziwne, to zaskoczę państwa bardziej. Znam rodziny, które popołudniowe niedziele czy dopołudnie niedzielne chciałyby spędzić z rodziną yy, w sklepie. Czy są gorsi? Nie, no może mają inne spojrzenie na życie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.